Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj kolejny odcinek z serii Graj w Farminga. Jak w poprzednim odcinku w komentarzach pisaliście, że chcielibyście zobaczyć oczywiście Bronczka, no to tak jak pisaliście, no to tak macie. Oczywiście co, zapraszam Was do subskrypcji, do zostawienia łapeczki w górę, bo to zawsze motywuje. No i piszcie w komentarzach, kogo byście chcieli zobaczyć w tej serii oczywiście w następnym odcinku. Więc co, nie przedłużając, zaczynamy. No to oczywiście Bronczek jest to farmingowy youtuber, ale nie tylko, ponieważ na jego kanale znajdziemy również serię z innych gier, takich jak Rocket League czy Scrap Mechanic. Bronczek oczywiście należy do Mafii Solec. Jego dotychczasowy kanał został założony 10 lipca 2014 roku i do tej pory zdobył on 230 tysięcy subskrypcji i ponad 77 milionów wyświetleń z całego kanału na moment nagrywania tego filmu. Bronczek w przeszłości miał przykry incydent ze znikniętym kanałem, prawdopodobnie ktoś mu się na niego włamał, ale na internecie nie ma o tym żadnych informacji, tylko tyle wiem. Jeżeli ktoś bardziej zna tę sytuację z tym, że ktoś z Mafii Solec Team oczywiście stracił kanał na chwilę, to piszcie w komentarzu, a najlepsze wyjaśnienie oczywiście przypnę, więc jeżeli coś byście wiedzieli na ten temat, to piszcie, bo na internecie o znikniętym czyimś kanale z MST za bardzo nie ma, a prawdopodobnie był to Bronczka. Pierwszy film na kanale Bronczka pojawił się 6 lat temu i prezentował on mapę PGR dla Mafii Solec do Farming Simulator 15, a dodany został 10 listopada 2014 roku, czyli niedługo po premierze Farminga oczywiście 15. Za to najpopularniejszy film na jego kanale jest to vlog z rozładunku i testu nowego pługu talerzowego. Film na moment nagrywania ma ponad 1,6 miliona wyświetleń, a dodany został 19 sierpnia 2016 roku. Tak naprawdę chciałbym jeszcze dodać, że jest to może i trochę moje odczucie, ale jeżeli kogoś miałbym z Mafii Solec oglądać, najczęściej byłby to właśnie Bronczek, ponieważ jego jakoś tak się fajnie ogląda i od niego można powiedzieć, że w jego nagrywanych odcinkach bije jakąś taką mega pozytywną energię, więc jeżeli miałbym wybierać, no to chyba najbardziej oglądałbym jego, ale tutaj każdy oczywiście może mieć swoje oczywiście zdanie. Co do stylu gry Bronczka, no to styl gry Bronczka jest mega realistyczny i powiedziałbym nawet, że chyba najbardziej realistyczny z całej Mafii Solec, ale bywa różnie. I oczywiście klasycznie, gdy pracuje w polu, zachowuje on realizm i podnosi lub opuszcza kultywator podczas pracy. Tak samo jest z innymi pracami, jakie on na gospodarstwie wykonuje. Co do stylu rozbudowy gospodarki, no to każda decyzja co do kupna maszyny, czy budynku, czy też innej rzeczy jest bardzo przemyślana i Bronczek raczej nie kupuje czegoś metodą prób i błędów. Są to po prostu przemyślane decyzje i najczęściej na początku przegadane z innymi uczestnikami czy też innymi członkami danej farmy, na której on gra. No i to tyle na dzisiejszy odcinek. Myślę, że Wam się podobał. Krótko i na temat. Piszcie oczywiście w komentarzach, kogo byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku i pamiętajcie, wyjaśnijcie, jeżeli ktoś najlepiej wyjaśni w komentarzu tą sytuację z tym usuniętym kanałem jakiejś osoby z Mafii Solec, to piszcie. Kiedyś chyba właśnie nawet pytałem na społeczności, to właśnie pisaliście, że było to coś właśnie z Brączkiem. Ja sam w tej sytuacji za bardzo nie siedziałem, nie śledziłem tego, nie śledziłem wtedy, jak to się działo Mafii Solec. Wiem, że na pewno takie coś było, ale nie śledziłem tego. Więc jeżeli ktoś coś wie o właśnie usuniętym kanale, czy też straconym kanale jednej osoby z Mafii Solec, prawdopodobnie o Brączku, niech pisze w komentarzu, a ja oczywiście najlepsze wyjaśnienie przypnę. Więc co, nie przedłużając, piszcie w komentarzu, kogo byście chcieli też na następny odcinek. Nie przedłużając, żegnam się z wami, mówił Nocur, do następnego, cześć, na razie.